Witam Was w drugim odcinku letniego Grand Prix. Pamiętamy, że w poprzednim pierwszy konkurs w Wiśle wyszedł fenomenalnie. Miejmy nadzieję, że drugi pójdzie równie wspaniale. Zaczyna pierwszy z naszych skacze jedyny Polak, który nie zdobył punktów w pierwszym konkursie, czyli Jarosław Krzak. I jest to skok wystarczający, żeby zapewnić swoje kwalifikacje. Może nie jakoś wysokie miejsce, ale jesteśmy zadowoleni z tego, że chociaż się zakwalifikował. Zobaczmy, co pokaże Dawid Kubacki. Dawid Kubacki też nie najlepiej. Lepiej od Krzaka, ale to też oczekujemy. Patrząc na poziom skoków naszych reprezentantów, trochę lepszy skoki Dawida. Wąsek bardzo ładnie wyszedł z progu. I to jest dobry skok. Najlepszy jak na razie z naszych reprezentantów i jak na razie jest drugi. Pora na 16 w ranking w klasyfikacji generalnej Tomasza Klicha. To jest bardzo dobry skok, szóste miejsce. Przechodzimy do tej naszej ogromnej grupy świat najlepszej jedenastce rankingu krajowej klasyfikacji generalnej i jednocześnie też najlepszej jedenastce z Wisły, czyli zaczynamy od Macieja Kota. I to jest kolejny dobry skok Polaka, tak na razie trzeci. Pora na Jakuba Wolnego. Także znowu bardzo ładnie. Siódme miejsce. Pora na chyba największą sensację Turcji konkursu, czyli 10. Juroszkę. Też nie przyzwoity bardzo skok. I teraz zostało nam 6 reprezentantów, nie, 7 chyba, 7. Czy 6? 6 raczej. 6, czyli szóste miejsce. Nie. Siódme miejsce, szóste miejsce i czołowe 4 miejsca. O, i teraz kolejny z naszych reprezentantów Piotr Żyła. Jak na razie Polacy znowu skoczą bardzo przyzwoicie. Prawda, raczej tych kwalifikacji Polakowi wygrać się nie uda, ale i tak możemy być zadowoleni z wyników Polaków w kwalifikacjach. Zobaczymy, jak pokaże się najlepsza czwórka klasyfikacji generalnej. Zaczyna z Zniszczoł. No i Zniszczoł trzeba sobie przyznać, że jak porównając z pierwszym konkursem, to daje skok bardzo słaby. Pora na najgorszego z zawodników, którzy stanęli na podium pierwszego konkursu, czyli Andrzeja Stękałę. I to jest dobry skok. I jednak Polak wygrywa kwalifikacje. Pytanie brzmi, czy będzie nim Andrzej Skała, czy drugie miejsce z konkursu pierwszego w Wiśle Paweł Pawkon, czy może sensacyjny zwycięzca pierwszego konkursu Jan Habdas. Wiemy, że Paweł Pawkon tego nie wygra i pytanie brzmi, jak noszący żółtą koszulkę lidera, sensacyjny zwycięzca pierwszego konkursu w Wiśle, Jan Habdas. Proszę Państwa, oj, to będzie bardzo słaby skok. Będzie kwalifikacja, ale koszmarny skok. Zobaczmy, jakie jest Polaków. 34 Habdas, 24 Krzak, 18 Zniszczoł, 16 Kubacki, 14 Pilch, 13 Pawkon, 12 Stoch, 11 Wolny, 10 Juroszek, 6 Stykot, 5 Żyła, 4 Wąsek i ex aequo z Wohlgenanntem wygrywa Stękała. Lecimy już z konkursem. No i zobaczmy, czy uda się Krzakowi zdobyć dzisiaj punkty. Raczej się uda, bo dobrze to wygląda. Na pewno się uda. Krzak w końcu z punktami. Może nie na bardzo wysokim, nie znajduje się na bardzo wysokim miejscu, ale punkty ma. Pora na Dawida Kowalskiego. Zobaczmy, jak Dawid. Niestety dzisiaj wygląda to trochę gorzej, o wiele w sumie nawet powiedziałbym gorzej niż to, co widzieliśmy we wczorajszym konkursie. Wąsek ładnie wyszedł z progu. I zaczął trochę opadać, ale świetny, daleki skok. I obejmuje prowadzenie, wyprzedza Karla Geigera. Pora na Tomasza Pilcha. 16 w tym wczorajszym konkursie. Zobaczmy, jak dzisiaj. Tu słabe wybicie, słabe wybicie. Za wcześnie się wybił, ale i tak daleko poleciał i będzie szósty. Wąsek jak na razie utrzymuje prowadzenie. Pora na Macieja Kota, bodajże 12, nie, 14? Nie pamiętam już który, ciężko to spamiętać. Ale wiem, że też Maciej Kot daje bardzo dobry skok. Nie, chyba był 13. 12. Teraz Jakub Wolny. I też kapitalny skok Jakuba Wolnego. I to on obejmuje teraz prowadzenie, wyprzedza Pawła Wąska. I pora na drugą chyba największą sensację konkursu pierwszego, czyli dziesiąte miejsce, zajmuje Kacper Juroszka, który był 10. Ale dzisiaj o wiele słabszy skok. Punkty będą, ale nie można powiedzieć, że to był jakiś wybitny skok. Kamil Stoch nie zawiódł w pierwszym konkursie skoczni w Wiśle. Miejmy nadzieję, że nie zawiedzie także w drugim. Dość szybko zaczęło padać niestety. Wyglądało to dobrze, ale bardzo szybko spadł. I raczej przeciętne miejsce Kamila. Zobaczmy, jak pokaże, co pokaże Piotr Żyła. No Piotr Żyła lepiej. Piotr Żyła aż tak szybko nie spadał, chociaż też lepiej, ale niewiele. Została najlepsza czwórka. Wiemy, że Polak będzie pierwszy po pierwszej serii, Polak będzie drugi. Zobaczymy, czy Czy może którykolwiek z tych czterech Polaków, którzy pozostali, będzie wysoko, ale chyba Zniszczoł nie zapunktuje. Chyba Zniszczoł po fenomenalnym wyniku w pierwszym konkursie dzisiaj nie zdobędzie punktów. Czyli nie będziemy mieli konkursu, w którym wszyscy Polacy zdobędą punkty. Tutaj u nas w Wiśle, ale Andrzej Stykała daleko. Mamy całe polskie podium, aczkolwiek jeszcze wpasowuje się w nie Karl Geiger. Zobaczmy, czy Paweł Pawkon to zmieni. Raczej nie. Będzie wysokie miejsce, ale mogło być lepiej. I noszący żółtą koszulkę lidera, zwycięzca pierwszego konkursu w Wiśle, Jan Habdas, ale czy on też tutaj nie zapunktuje? Tak, niestety tak. Jan Habdas także bez punktów. Dwóch Polaków dzisiaj nie punktuje. No to już nie wygląda tak dobrze jak w pierwszym konkursie. Ewidentnie jakaś zniżka formy. Cieszy nas fakt, że po dzisiejszym konkursie już wszyscy Polacy będą mieli punkty w klasyfikacji generalnej. Cieszy nas fakt, jakie miejsce zajmie Krzak, bo będzie w czołowej 20 konkursu. I teraz Dawid Kubacki. To będzie krótki skok. Próbował jeszcze łapać wysokość, ale ostatecznie kończy, jest w tym momencie drugi i konkurs skończy raczej na niskim miejscu. Co innego Kamil Stoch, który w drugiej serii poleciał znacznie lepiej, bardzo daleko, ale i tak wyprzedził go szybko Pius Paszke. Chyba nawet praktycznie natychmiastowo został wyprzedzony Stoch. Ale chyba Paszke wyprzedzi Juroszek. Nie! Gdzie poleciał Pius Paszke? 131 metrów, to jest porządna odległość. I 131,5 metra musi polecieć Pilch, żeby objąć w tym momencie prowadzenie, żeby być pewnym utrzymania 13 miejsca w konkursie, ale tak daleko nie zaleci. Zaleci wystarczająco jednak, żeby zajmować w tym momencie trzecie miejsce. I niedługo zbliżymy się do najlepszej dziesiątki, którą otworzy Strand. A też po nim skoczy Paweł Pawkon, najgorszy z Polaków, który znalazł się 10., ale kapitalne skoki Piotra Żyły i oto on obejmuje prowadzenie. Przepraszam, Lackner jest 10. I wiemy, że Polak prowadzi. I teraz Paweł Pawkon. Wysokie oczekiwania mamy co do niego po konkursie w Wiśle, ale to jest słaby skok. Oj, oj, oj. Nie wyszło tak dobrze, jak sobie jak tego oczekiwaliśmy i możliwe, że Paweł spadnie w klasyfikacji generalnej. Maciej Kot daleko. Maciej Kot znacznie lepiej, co prawda lądowanie na dwie narty, ale wskoczy na drugie miejsce. Rydl prowadzi. To na to, że będzie ciężko tutaj o polskie podium. Powtórzenie fenomenalnego wyczynu.
Z pierwszego konkursu, ale zobaczmy, czy chociaż Polak będzie w stanie wygrać. Andrzej Stękała, nie aż tak wybitnie. Piąty w tym momencie. Paweł Wąsek zaskoczył wszystkich świetnym skokiem w pierwszej serii. Też psuje. I Jakub Wolny jest naszą ostatnią nadzieją na to, żeby wygrać konkurs w Wiśle. Żeby Polska miała dwa wygrane konkursy w Wiśle, znacznie lepsze wybicie od swoich dwóch poprzedników i będzie Wolny zwycięzcą konkursu. Tak się prezentuje klasyfikacja generalna. Prowadzi Wolny, drugi jest Paweł Pawkon, trzecie miejsce zajmują ex aequo Habdas, Stękała i Żyłacz, szósty jest Rydl, siódmy Kot, ósmy Juroszek ze Stochem, 10. Paszke, Polacy kolejni to 11. Zniszczoł, 12. Wąsek, 15. Pilch, 18. Kubacki i 21. Krzak. No nie wygląda to już aż tak efektownie jak po pierwszym konkursie, ale dalej jest nieźle. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się na najbliższym konkursie Pucharu z letniego Grand Prix dopiero 8 sierpnia. 7 sierpnia. Trzymajcie się ciepło, cześć.